Po morderstwie skontaktowałeś się z Laną w biurze prokuratury. A czemuż to? Żeby pozbyć się ciała detektywa Goodmana. Jednakże ciało ofiary zostało znalezione w biurze prokurat- w podziemnym parkingu biura prokuratury. Jak ono się tam dostało? No bo wiesz, byłem całe, y, przez cały dzień w departamencie policji. I wszyscy wiedzą, że Lana była w biurze prokuratury y, po ceremonii przez cały dzień. Wygląda na to, że wszyscy oprócz mnie. Wciąż jednak jesteś szefem policji. Masz całe siły policyjne do twojej dyspozycji. O, a więc myślisz, że po prostu rozkazałem jakiemuś oficerowi to zrobić? Hej ty, zabierz to e, ciało martwego człowieka i zanieś je do biura prokuratury. Nie sądzę. Szefie Gant, ty pozostawiłeś wszystkie dowody, których potrzebujemy, żeby udowodnić, jak e, ciało dostało się do biura prokuratury. I przez cały czas ja myślałem, że to było tylko bezużyteczny, był to bezużyteczny dowód za, e, zalegający w zapisach sądowych. Jak szef mógłby przenieść ciało? Panie Wright, niech pan nam pokaże dowód. Żeby przemieścić ciało ofiary, szef Gant użył tego. I okej, teraz prezentujemy coś, czego jeszcze nie prezentowaliśmy, mianowicie kwit parkingowy Edgewortha. Tak, po ceremonii Edgeworth... E, e, szef Gant kazał Edgeworthowi wrócić do swojego biura, aby zabrać pewien dowód. Konkretnie ten oto śrubokręt. Tak, i dlaczegoż, dlaczemu, czemuż to po prostu Edgeworth chciał, żeby e, Gant, to znaczy chciał, żeby Edgeworth zrobił coś tak bezużytecznego? Ależ on wsadził ciało Goodmana do bagażniku samochodu Edgewortha, a Edgeworth nieświadomie zawiózł ciało Goodmana, no, przez y, ten właśnie bagażnik w samochodzie. I prze, y, właśnie dlatego Gant y, musiał kazać Edgeworthowi zanieść y, ten cały śrubokręt do biura prokuratury. Take that! To tak przemieścił ciało detektywa Goodmana. Kwit parkingowy? Miles Edgeworth, masz na myśli... Ciało zostało znalezione w bagażniku samochodu pana Edgewortha. Myślę, że to oczywiste, co się stało. Ciało zostało przeniesione tamtym samochodem. Masz na myśli ja... Ja... Ja przeniosłem ciało ofiary? Dokładnie tak. Ale chwila, nawet ty wiesz. Ja nie planowałem wracać do mojego biura tamtego dnia, po tym jak y, zakończyła się ceremonia. Ale jednak wróciłeś. I powiedz mi, czemu? A, a! Ja... Poproszono mnie, żeby tam, żeby tu wrócić przez szefa Ganta. On powiedział mi, że chciał, żebym przetrzymał dowód z e, ten śrubokręt w biurze prokuratury. Tak czy inaczej, w dniu incydentu przywiozłem to do biura prokuratury.
A więc rozumiesz. To, co naprawdę zabrałeś do biura prokuratury, nie było tym śrubokrętem. Ale ciało ofiary w twoim bagażniku. Wszystko układa się po prostu w logiczną całość. Ciało detektywa Goodmana zostało przewiezione samochodem pana Edgewortha. Tak, chyba że ma pan jakieś inne wyjaśnienie, szefie. Czemuż to mógłbyś poprosić e, pana Edgewortha, żeby przywiózł dowód z zamkniętej sprawy? Jest tylko jedno logiczne wyjaśnienie. Żeby przetransportować ciało do pańskiej, do pańskiej wspólniczki, pani Lany Skye. Cisza, cisza, cisza! Co się tutaj dzieje? Czy nie, nikt nie powie nic na e, jakieś e, niewiarygodne e, argumenty obrony? Wróćmy do fotografii, którą pani Starr e, zrobiła w biurze prokuratury. To nie było zdjęcie ciała wyjmowanego e, z samochodu, z bagażnika samochodu, żeby zostać zabrana. To było dokładnie na odwrót. To było e, fotografia ciała będącego wyjmowana z bagażnika. Szefie Gant, proszę coś powiedzieć! Wierzę, że... Twój czas już upłynął. Mój czas upłynął? Przykro mi, Wrighto, ale mam teraz lunch e, z głównym przewodniczącym e, e, mecena, e, z głównym mecenasem e, po tej rozprawie. Musimy się spieszyć, jeżeli chcemy zdążyć na dzisiejszy specjał. A ty gdzie? Stój! A, ale przesłuchanie nie jest jeszcze skończone. Pamiętasz, co ci powiedziałem wcześniej? Szef policji ma do dyspozycji różne bronie. Bronie? Jak na przykład prawo do, do odmówienia składania zeznań. I właśnie z tego korzystam. Co? Ale to teraz nie jest zbyt y, rozsądne korzystać w takiej sytuacji. Wiążą się z tym konkretne ryzyka. A więc co, zamierzasz po prostu uciec po tym wszystkim? Uciec? Nie rozśmieszaj mnie, Worthy. Hmm. Dźgnąłem biednego Goodmana. To teraz mówisz, racja? Ale jeśli masz jakiś znaczący dowód, to już byś go zaprezentował, czy tak? No cóż, ja... Myślisz, że zmusiłem Lanę, żeby pozbyła się ciała? Jeśli tak, a więc pokaż dowód i skończmy z tym. Hmm. Powiem to jeszcze raz, panie Wright. Damon Gant jest obecnym szefem policji. Sąd nie będzie tolerował żadnych oskarżeń przeciwko niemu bez, bez żadnego konkretnego e, dowodu. Więc, panie Wright, w, wysoki sądzie, czy ma pan jakiś konkretny dowód? Dowód, że szef Gant zamordował detektywa Goodmana i zmusił panią Skye, żeby pozbyła się ciała? Czy mam jakiś konkretny dowód? No...
Zobaczmy na zapisy sądowe. No i wygląda na to, że żadnego takiego yy, ostatecznego dowodu niestety, ale nie mamy. Nie ma sensu pokazywać dowodów, których, do których sam nie jestem przekonany. Nie, wysoki sądzie. Na razie nie mam żadnych y, znaczących dowodów. Hm, widzisz, Adzi? W takim wypadku sąd jest zmuszony ukarać pana za pana oskarżenia przeciwko szefowi. Co? Nie gram, jeżeli stawki nie są wysokie. Wygląda na to, że Lady Luck była znowu na moim, na mojej połowie. Okej, Adzi, zostawiam resztę tobie. Ach. A byliśmy tak blisko. To nie jest fair, że po prostu szef policji ma prawo do odmówienia składania zeznań. Ostrzegałem pana wcześniej, panie Wright. To jest oskarżenie dla czołowego oficera w naszym kraju. Ła! O, nie straciłem wykrzykniczka. Lady Luck, hmm? Może powinniśmy zamienić z nią słówko? Panie Edgeworth, co ma pan na myśli? Co ma pan na myśli? Jest pewna lady, która zna całą prawdę za tą rozprawą. I jeszcze nie mieliśmy zaszczytu jej wysłuchać. Pani, która zna prawda, yy, która zna prawdę. Jeszcze inny świadek. Jeżeli nie mamy żadnych znaczących dowodów, jedyną y, metodą, którą możemy polegać, są zeznania. Ale szef Gant y, skorzystał z prawa odmówienia zeznań. Jest jeszcze ktoś. Jeszcze jeden świadek, który może rzucić y, więcej y, światła na te wszystkie pytania wzniesione w tej rozprawie. Ktoś, kto siedzi w tym właśnie pokoju. Panie Edgeworth, kto jest tą osobą? Ha! Dlaczego pytasz mnie, wysoki sądzie? Czy, y, czyżbyś zapomniał? To obrona dzisiaj wzywa wszystkich świadków. Panie Wright, czy taki świadek istnieje? Ona może nie chcieć nam teraz powiedzieć prawdy, ale nie możemy teraz się zatrzymać. Tak, wysoki sądzie. Obrona teraz wzywa... Tak, usłyszeliśmy zeznania każdej z tych osób, no oprócz Goodmana i Gumshoe, które są tak naprawdę wplątane w, in w ten incydent. Z wyjątkiem jednej. Lany Skye. I to ją teraz wzywamy na świadka. Take that. Oskarżona? Pani Lana Skye? Ona była w podziemnym e, parkingu e, o piątej piętnaście po południu dwudziestego pierwszego lutego. Jej cel? Żeby pozbyć się ciała ofiary. W, e, w związku z rozkazami pewnej innej osoby. Hmm, panie Edgeworth? Prokuratura nie ma żadnych sprzeciwów, wysoki sądzie.
Bardzo dobrze. Sąd teraz bierze ostatnią przerwę tego dnia. Za piętnaście minut wznowimy rozprawę, żeby usłyszeć zeznania oskarżonej. Sąd wznawia... Chwila. Ha? Szef Gant! Myślałem, że poszedł pan y, jeść. Posłuchaj dobrze, Lana. On teraz mówi do Lany. Nie sądzę, że musisz, czy y, muszę ci przypominać, że jeśli zaakceptujesz y, ofertę pana Wrighta, będą straszliwe konsekwencje. Hmm. To się zgadza. Twoja siostra będzie uznana za winną. Za zabójstwo Neila Marshalla. A, to nie jest dobrze. Oczywiście nigdy nie zaakceptujesz takich e, e, beznadziejnych przypuszczeń, racja? To jest tylko coś, e, żebyś sobie miała do myślenia. A więc w porządku. Mam teraz lunch. Okej, jeżeli nie ma żadnych e, sprzeciwów, sąd teraz bierze przerwę. No ale sędzio, widziałeś, on teraz na, po prostu na twoich oczach zastraszał Lanę, a ty nic. Ble. Ech. Wygląda na to, że zdo zdołaliśmy utrzymać się jeszcze w grze. Tak, dzięki za pomoc, Edgeworth. Ten szef, on jest e, kimś innym, za kogo się podaje, a koledzy? Detektyw Gumshoe. A, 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 już nie jestem detektywem. O tak, przepraszam. A, nie martw się. Już zadecydowałem, gdzie będę teraz pracować. W twoich biurach! W moim biurze? Pewnie. E, zajmę miejsce tej e, dziewczyny z kucykiem, e, z którą wcześniej pracowałeś. Czy on ma na myśli Maję? Wciąż jednak wygląda to, na to, że znowu skończyły nam się ruchy. Szef Gant znowu to zrobił. Jakim cudem on zawsze ma e, u wszystkich poparcie? To nie jest fair, że on ma prawo do odmówienia zeznań. Ha, uspokój się, Wright. Pamiętasz, co powiedział sędzia? Ale szefie, to nie jest e, tak fair. Wiążą się z tym konkretne ryzyka. Ryzyka. Co on miał na myśli? To jest proste. Jeżeli szef odmawia, z, yy, skorzysta z prawa odmawiania zeznań, to wtedy opozycja również ma coś do powiedzenia. Ma pan na myśli, że on y, też y, skorzysta z... Y, no, tym samym uniemożliwia sobie y, mówienia czegokolwiek. Ema! Czy z tobą wszystko w porządku? Tak. Kiedy do, do, doszłam do siebie, byłam y, w... no, w y, biurze medycznym. Słuchałam całej rozprawy z publiczności. Wśród publiczności. A więc ona słyszała wszystko, co się wtedy działo. E, Ema, przykro mi za to, co się wtedy wydarzyło. Nie, nie musi pan być. To była prawda.
Wie pan, to jest zabawne. Tak czuję się jakby odświeżona. Odświeżona? Tak. Teraz w końcu wiem, co się tak naprawdę stało. Żeby pomyśleć, że przez ten cały czas moja siostra była szantażowana przez tego okrutnego człowieka. I ona zrobiła to wszystko tylko po to, żeby mnie chronić. Nawet yy, od, yy, nawet od czasu jej związku z, yy, jako szefowej prokuratury, wszyscy, którzy ją znali, mówili, że ona się zmieniła. Być może to by było dla niej łatwiejsze. Co masz, yy, co ma pan na myśli? A o czym myślisz, że co mam na myśli? Żeby podążać za rozkazami szefa Ganta. Ona musiała zamknąć się e, głęboko wewnątrz, żeby zmusić się do robienia wszystkiego, czego każe od niej szef. I to pewnie dlatego stała się taka chłodna. To wszystko moja wina. To wszystko z tego powodu, ponieważ ja, ja zamordowałem pana Marshalla. Hej, nie bij się y, za to. Jeżeli chcesz, chcesz kogoś obwinić, yy, wiń społeczeństwo, kolego. Koleżanko. Szef Gant może nie być taki głupi, żeby roz, rozkazywać wszystkim fałszować dowody, ale on nie może oszukać mojej pamięci. Teraz już pamiętam. Potrąciłam pana Marshalla na tą zbroję. Ja, ja rozumiem. No cóż, lepiej wracajmy. Już czas na ostatni akt. Ema, dlaczego nie poczekasz tu? Nie, pójdę z panem. Hmm. Chcę być tam, kiedy Lana powie całą prawdę. Chodźmy, Wright. Już czas, żeby to zakończyć. Nie dziś. Nie dziś. Ale następny dzień będzie ostatnim. Naprawdę. Sędzia to powiedział. Lana to powiedziała. Yy, e, znaczy nie Lana, tylko Ema. Ema to powiedziała, Edgeworth to powiedział i Phoenix to powiedział. Następny dzień nagrywania z Phoenix Wright Ace Attorney będzie dniem ostatnim. Zakończymy epizod Rise from the Ashes i zakończymy całą grę. Taki, no, jaki będzie finał tego oczywiście już nie zdradzam, ale to wszystko rozstrzygnie się w drugiej, późniejszej rozprawie e, czwartego dnia epizodu piątego gry Phoenix Wright Ace Attorney. Dzisiaj no już prawie, że udowodniliśmy, że szef jest temu wszystkiemu winny. No prawie, ale y, jeszcze nie do końca. Tego już będziemy się starać dokonać w następnych odcinkach. A więc na razie!